Najlepsze produkty firmy Kulbacki. Słowa mistrzów, mistrzów rejonów, mistrzów Polski, mistrzów okręgów. Następne wysyłki. Zapraszam na film. Następne wysyłki, bracia i siostry. Super, mega produktów. Produkty, które działają. Zobaczcie, koledzy, następne wysyłki. Już po wysyłkach widać, jak moje produkty się sprawdzają u hodowców. U mistrzów Polski, u mistrzów Niemiec, Francji, na całym świecie moje produkty są wspaniałe. Oryginalne produkty z firmy Champion Kulbacki International. Gliwice 44 103 dla mistrza Śląska. Następne Strzelno 84 103. Jędrzejów 28 300. Twój mistrz już zamówił moje produkty, nie śpi. Zmień coś w tym sporcie, jeżeli chcesz mieć sukces. Myśliborz 74 300. Ze Słowacji Torysa 08276. Mistrz Słowacji co roku zamawia. Ma mało gołębi, a lotuje super mega. Moje gołębie, moje produkty. Pultusk 06100. O. Przekazy.
Laura, daj to.
So. Jancowice 58 212. Wszystko wygrał ten człowiek na moich produktach i na moich gołębiach. Super gość. Jancowice 58 212. Super mega produkty. Fajnie zapakowane. Litwa Sen Kauno Tajsaf 54 354 dla mistrza Litwy. No. Następne Sen Kauno Tajsaf 54 354. Jeżeli chcesz mieć super wyniki, zadzwoń do mnie. Mam najlepsze produkty. Produkty, które działają. Słowa mistrzów na całym świecie. Dzisiaj dzwonił hodowca z Australii. Tak samo zamówił znowu produkty i wiele więcej. Są bardzo zadowoleni. Pozdrowienia, a ja do roboty. Cześć!